Mi za to przyda się nowy środek transportu, bo przemieszczanie się pomiędzy drużynami bywa trudniejsze niż odgadnięcie niejednego gadżetu.
Ostatni raz stałem trochę w korkach, ale nie tym razem, bo dzisiaj nie mogę się spóźnić ani sekundy.
A czekają na mnie fani Speedwaya i brodacze.
No to co? Warszawo! Nadlatuje i to całe na biało! Woohoo!
Dzień dobry!
Dzień dobry!
O ile mnie pamięć nie myli, brodacze prowadzą dwa do jednego.
Brawo!
Fani Speedwaya, czy jesteście gotowi?
Tak!
Brodacze?
Tak. Chyba.
Kochani, w związku z tym, że jesteśmy w Warszawie, no to wybór boksa należy do brodaczy.
Brodaczy.
Decydujecie się na kolor?
Grafitowy.
No to uwaga, z dziką radością otwieram boks grafitowy!
Nie ma już odwrotu. Brodacze czy fani Speedwaya. Jedna z tych drużyn już dziś wejdzie do półfinału Unboxing Wielkie Otwarcie.
Jako pierwsi odpowiadają fani Speedwaya. Czas start!
Ty się znasz na otwieraniu.
Ja otwieram, wy zgadujecie, nie?
Dobry podział.
Ktoś się ustawił nieźle.
Wylewasz najpierw wodę.
To jest do napoi?
Do napodu.
Panowie.
Tak, tak, tak.
No, gdzieś coś dzwoni w głowie, czy nie?
Wygląda jak termos babci.
Tylko chwila, bo to, bo to nie ma takiego typowego lejka. Patrzcie, to nie jest typowy lejek.
No tak.
To jest tak jakby do nabierania czegoś.
A, a i podobne do, do nocnika dziadka.
Śliski gadżet.
Kurde.
Przenośne buce.
Piotrek, ty mi wyglądasz na takiego, który lubi ognisko.
A tak samo było wtedy, podpuszczał, nie?
No, podpuszcza, podpuszcza.
No ja ci nie wierzę już.
Ale wiesz, taka piękna zielona trawka.
Nic nie godej. Nic nie godej. Nie.
O rety, a to teraz przenieśmy się na jakąś plażę. I lody, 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 lody. I wy macie na przykład w torbie coś takiego.
No.
No i...
I co, naleją nam tu lodów? Oddzielacz albo separator?
Separator.
No to jest to samo. Który dzieli nam ciecz od y, elementów, od y, jedzenia na przykład.
Znajdujących się
W środku.
Cieczy.
Brzmi jak pierwsze prawo dynamiki unboxingu.
I to jest wasza ostateczna odpowiedź.
Chyba lepszej nie będzie.
Chciałbym powiedzieć, że to jest niestety zła odpowiedź.
O nie.
A to oznaczać może tylko jedno, że gadżet przejmują brodacze. Czas start.
Czy y, jakieś y, słowo wsparcia od prowadzącego?
Powodzenia.
Dziękujemy, dziękujemy. Kolega. Jedyne, co nam przyszło do głowy, to jest to, że to jest do czyszczenia grilla, do wybierania popiołu z grilla.
Ej, ten popiół jest dobry, na to bym nie wpadła.
Niestety nie jest to wybieraczka do popiołu z grilla. Chyba nigdy tak bardzo jeszcze nikomu nie pomagałem. Ogród, trawa.
Do siania trawy.
Do siania, do siania trawy?
Proszę bardzo!
Lody na plaży i ognisko mogły zasiać pewne wątpliwości, ale kilka podpowiedzi było trafnych.
Jedno jest pewne, ani wy, ani wy nie dostajecie w tej rundzie punktu.
Ups. Ups.